Zapraszamy do obejrzenia krótkiej prezentacji planu naszej wyprawy. Przejdźmy zatem od razu do sedna. Na początku pakujemy się i jedziemy do Austrii, by zacząć wyprawę od zdobycia szczytu Grossglockner. Grossglockner to najwyższy szczyt Austrii o wysokości 3798 metrów nad poziomem morza. Znajduje się w centralnych Alpach Wschodnich, w Wysokich Taurach, w grupie górskiej Glockner. Kolejnym punktem wyprawy jest Zugspitze, najwyższy szczyt górski w Niemczech o wysokości 2962 metry nad poziomem morza. Szczyt znajduje się w Alpach Bawarskich na granicy niemiecko-austriackiej w okręgu Garmisch-Partenkirchen. No i na koniec przychodzi kolej na główny punkt wycieczki. Najpierw jednak przeprawa przez Szwajcarię. Mont Blanc, dach Europy, wznoszący się na wysokość 4810 metrów i 45 centymetrów nad poziomem morza. Cel główny naszej wyprawy.